Cześć wszystkim! Dzisiaj chciałabym Wam pokazać obiad postny, bądź też dla wegetarian. Będzie to pieczona ryba z kaszą gryczaną, z pieczarkami i z papryką. Zaczynamy od nastawienia piekarnika na 190 stopni oraz zagotowania wody z łyżeczką soli. Co będzie nam potrzebne? Ryba. Ja mam tutaj filety z miruny, papryka, cebula, kasza gryczana oraz pieczarki. Teraz przejdziemy do ryby. Musimy wyłożyć ją na blachę. Blachę polewamy oliwą z oliwek. Wcześniej filety sobie przemyłam, sprawdziłam, czy nie mają kości i układamy na blaszce. Ja układam skórą do dołu, nie przykrywam niczym, żeby ryba mi się fajnie podpiekła. I przyprawiamy. Przyprawiamy pieprzem, solą, nakrapiamy cytryną i troszeczkę koperku. Ścinamy i też ląduje to na rybie. I tak przygotowaną rybę wstawiamy do nagrzanego piekarnika 190 stopni na 30 minut. Woda też nam się już zagotowała, dlatego też wrzucamy do niej dwa woreczki kaszy gryczanej na 15 minut. Ja przykrywam to jeszcze przykrywką. 15 minut. Kolejnym krokiem będzie pokrojenie warzyw. Musimy pokroić pieczarki w plasterki, cebulę w kosteczkę oraz w kosteczkę paprykę.
Ok, warzywa już mamy pokrojone. Plasterki pieczarki, w kosteczkę paprykę i w kosteczkę cebulę. Teraz przechodzimy do smażenia. Patelnię rozgrzewamy. Nalewamy troszeczkę oliwy z oliwek. I jak patelnia nam się rozgrzeje, to wrzucamy pokrojoną w kostkę cebulę i smażymy na złoty kolor. Jak cebulka ładnie nam już się zezłociła, dodajemy do niej pieczarki. I również podsmażamy, natomiast na pewno pojawi nam się dużo soku. Starajmy się, żeby w dużej mierze on odparował, natomiast nie musi być wszystko odparowane, bo jeszcze do tego dodamy paprykę. Zobaczcie, nasza kasza już jest gotowa. Musimy ją odcedzić i również po papryce zostanie dodana do pieczarek. Pieczarki już są lekko podsmażone. Teraz jest czas, aby dodać do tego pokrojoną w kostkę paprykę. I również chwileczkę smażymy, żeby troszeczkę nam papryka zmiękła. Zobaczcie teraz na rybkę. U nas wystarczyło jednak 20 minut, ponieważ filety były dość cienkie, ale bardzo ładnie się przypiekła i już jest gotowa. Warzywa puściły nam sok. Tego soku jest zdecydowanie za dużo. Musimy podsmażyć dotąd, aż ten sok wyparuje. Nie całkowicie, jednak na chwilę obecną jest jego zdecydowanie za dużo. Smażymy dalej. Zobaczcie, sok już nam ładnie odparował. Warzywa się ładnie podsmażyły. Pieczarki są podsmażone, cebulka oraz jest lekko miękka papryka. Teraz do tego dodajemy ugotowaną wcześniej kaszę gryczaną.
Musimy to wymieszać i teraz jest czas na przyprawy. Musimy to przyprawić solą. Niedużo, bo kasza już była też w wodzie solona. Pieprzem. Leciutko cukrem oraz do tego ląduje koperek. Może być też suszony, jeśli nie macie koperku. Może być też i natka pietruszki, co kto lubi. I tak chwileczkę niech te smaki się przegryzą i będzie obiad za chwileczkę gotowy. I przechodzimy do składania. Kaszę gryczaną przekładamy na talerz. Ok, do tego nasza rybka. Ja jeszcze dodam pomidorka na bok. O tak. Posypiemy szczypiorkiem, koperkiem. I nasz obiad jest gotowy. Polecam. Smacznego!